Cześć! Dzisiaj porozmawiamy, co zrobić, by Wasze laurowiśnie wyglądały zdrowo i zielono, tak jak w poprzednim sezonie. Brązowe liście po zimie mogą być sygnałem, że potrzebują Twojej pomocy. Nie ignoruj tego problemu. W tym artykule odkryjesz, jak skutecznie uratować swoją laurowiśnię i przywrócić jej dawny blask. Laurowiśnia wschodnia jest to coraz bardziej popularny krzew wśród miłośników ogrodów. Jej ciemnozielone i błyszczące liście stanowią ozdobę przez cały rok. Niestety zimowe warunki mogą negatywnie wpłynąć na jej wygląd, powodując właśnie brązowienie liści. Przyczyn tego zjawiska jest kilka, w tym przemarznięcie, susza fizjologiczna czy niedobory potasu. Na szczęście istnieją sprawdzone metody, które pomogą Ci uratować Twoją roślinę. Więc jeśli mówimy o przemarznięciu, zimowy mróz może być zabójczy dla laurowiśni, szczególnie dla młodych roślin. Aby temu zapobiec, warto zabezpieczyć krzewy agrowłókniną lub workami jutowymi. Jeśli jednak zauważysz brązowe liście, sprawdź stan gałązek. Jeśli wewnątrz są zielone, istnieje szansa na regenerację. Kolejną możliwą przyczyną brązowienia jest susza fizjologiczna. Zimowa susza wynika z niemożliwości pobierania wody przez roślinę z zamarzniętej ziemi. Aby zapobiec temu problemowi, zaleca się ściółkowanie i okrywanie roślin na zimę. Wiosenne podlewanie i stosowanie stymulatorów wzrostu mogą wspomóc regenerację roślin. Trzecią główną przyczyną może być niedobór potasu. Brązowienie liści może również sygnalizować niedobory właśnie tego pierwiastka. Regularne nawożenie, szczególnie od wiosny, pomoże uzupełnić braki i wspierać zdrowy rozwój rośliny. Teraz troszeczkę o tym, jak możemy uratować laurowiśnie po zimie. Pierwszym krokiem jest dokładna ocena stanu laurowiśni. Sprawdź, czy brązowienie liści jest rozległe, czy dotyczy tylko niektórych części krzewu. Zbadaj gałązki, czy są elastyczne i mają zielone wnętrze, co jest sygnałem, że roślina ma szansę na regenerację. Jeśli gałązki są suche i łamliwe, a ich wnętrze jest brązowe, oznacza to, że dana część krzewu nie przeżyła zimy. Kolejnym aspektem jest zabezpieczenie przed przyszłymi mrozami. Jeśli Twoja laurowiśnia ucierpiała z powodu mrozów, ważne jest, aby w przyszłości lepiej ją zabezpieczyć. Użyj agrowłókniny lub worków jutowych, aby ochronić roślinę przed niskimi temperaturami. Pamiętaj, aby nie owijać rośliny zbyt ciasno. Materiał powinien pozwalać na swobodny przepływ powietrza. Po zimie ważne jest, aby zapewnić laurowiśni odpowiednie nawodnienie. Rośliny zimozielone, takie jak laurowiśnia, mogą cierpieć na suszę fizjologiczną i nie są w stanie pobierać wody z zamarzniętej ziemi. Regularne podlewanie pomoże roślinie szybciej się zregenerować. Wiosną warto również zacząć nawożenie, aby dostarczyć roślinie niezbędnych składników odżywczych. Użyj nawozów zawierających potas i inne mikroelementy, które wspomogą zdrowy rozwój rośliny.
Usunięcie uszkodzonych i martwych części rośliny jest kluczowe dla jej regeneracji. Przycinanie powinno być wykonane z użyciem ostrego, zdezynfekowanego narzędzia, aby uniknąć zakażeń. Usuń wszystkie suche, łamliwe pędy. Ciąć należy tuż powyżej zdrowej tkanki. W przypadku, gdy roślina jest mocno uszkodzona, ale żywa, można ją przyciąć silniej, aby stymulować wzrost nowych pędów. Kolejnym aspektem jest zapewnienie odpowiednich warunków. Upewnij się, że laurowiśnia rośnie w odpowiednich warunkach. Preferuje ona stanowiska półcieniste lub słoneczne, ale zabezpieczone przed silnym wiatrem. Gleba powinna być żyzna, przepuszczalna i bogata w próchnicę. Jeśli warunki w Twoim ogrodzie nie są idealne, rozważ posadzenie rośliny w bardziej odpowiednim miejscu. Monitoring i dalsza pielęgnacja jest równie bardzo ważna. Po podjęciu działań naprawczych ważne jest regularne monitorowanie stanu rośliny i dostosowanie pielęgnacji do jej potrzeb. Obserwuj, jak laurowiśnia reaguje na podjęte działania i w razie potrzeby koryguj nawadnianie, nawożenie czy ochronę przed szkodnikami i chorobami. Tak podjęte działania powinny poprawić stan Waszych laurowiśni na wiosnę. Nie przejmujcie się brązowieniem Waszych młodych laurowiśni, są one bardzo narażone na takie właśnie brązowienie przez silne i mroźne wiatry. Ale możecie być pewni, że przy odpowiedniej pielęgnacji wasza laurowiśnia odwdzięczy się pięknym wyglądem już w następnym sezonie. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie. Hej!